Od piątku dwudziestego trzeciego do niedzieli dwudziestego piątego sierpnia na Stadionie Miejskim w Kutnie odbył się trzeci już memoriał imienia Henryka Tomasza Reymana. Memoriał jest to impreza sportowa, która ma na celu uczczenie pamięci wybitnej jednostki. Taką osobą był Reyman, którego imieniem są nazwane stadiony M K S-u Kutno oraz Wisły Kraków. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem został królem strzelców Polskiej Ligi. W turnieju wzięły udział takie drużyny jak Wisła Kraków, Sokół Aleksandrów Łódzki, Włókniarz Moszczenica, w roli gospodarza Akademia Piłkarska Model Kutno, Akademia Piłkarska Talent Białystok, Krośniewianka, Agape Warszawa oraz M K S Kutno.
Dużo grania, dużo minut. Dla nas to jest pod względem szkoleniowym bardzo pożyteczny turniej. Jeżeli chodzi o organizację, to nie ma żadnych zastrzeżeń, jest naprawdę przyjęci zostaliśmy tutaj bardzo serdecznie. Chłopcy są zadowoleni.
Celem turnieju był rozwój umiejętności piłkarskich dzieci, integracja zawodników oraz zapoznanie ich z dokonaniami Henryka Tomasza Reymana. Trzeci memoriał imienia Henryka Tomasza Reymana wygrała drużyna Akademii Piłkarskiej Talent Białystok.
Jesteśmy zadowoleni z całego, z poziomu turnieju, z, z wyniku, z postawy dzieci przede wszystkim.
Drugie miejsce zdobyła Wisła Kraków, a brąz powędrował do Miejskiego Klubu Sportowego.
Krystian Bogacewicz, Szymon Brzostek, Jakub.
Dziękuję, gratuluję. Dziękuję, gratuluję.
Fajnie się grało w tym turnieju. Pozdrawiamy widzów Ekusport!